Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektóre księgi w Starym Testamencie są podzielone? Rzecz dotyczy takich ksiąg jak pierwsza i druga Księga Królewska, Kronik oraz Samuela, a bierze się to z bardzo prostego i praktycznego powodu. Otóż, jak wiemy, język hebrajski nie ma samogłosek, ma tylko spółgłoski, więc te księgi były pierwotnie połączone i do dzisiaj zresztą w Biblii hebrajskiej stanowią jedną księgę, czyli Księga Kronik, Królewska oraz Księga Samuela. Natomiast kiedy tłumaczono księgi Starego Testamentu przed naszą erą, w trzecim, drugim wieku, na język grecki, no to zorientowano się, że po dodaniu samogłosek, bo język grecki samogłoski ma, no to długość tych ksiąg była zbyt długa, aby swobodnie użytkować ją w formie zwoju. Stąd też postanowiono podzielić. I jak zauważycie, podzielone są one prawie w momencie, gdy jeden król umiera, albo gdy jakiś przywódca umiera, i takiego właśnie podziału dokonano na śmierci i później na powołaniu nowego króla. Także praktyczny był to powód takiej zmiany.